Wiesz co? Chyba już się uspokoił. Może chce tylko, by ktoś go przytulił. Co powiesz na to, żeby go wypuścić? Życie ludzkie to taki straszny banał. Zawsze jest takie monotonne. Ja nie zniosę tego dłużej! Wypuśćcie mnie!
Choć może się wydawać, że dostęp do wspomnień, których gromadzenia ani trochę sobie nie przypominasz, może być źródłem niekończącej się rozrywki, to przyznać muszę, że stawia mnie także w kłopotliwym położeniu. Ten Niech zgadnę, to ciało było bardzo ważne.
Wiesz, niczego tak nie pragnę, jak zobaczyć cię cierpiącego okropne katusze. Mimo to przyznaję, że nawet ja nie chciałbym wylądować w bebechach tej bestii. Nie jest jeszcze za późno, by zacząć walić głową w ścianę, aż do utraty przytomności. To łatwiejsze od dalszego brnięcia przez to wszystko. No wiesz, jedyne co podtrzymuje mnie na duchu to świadomość, że kiedy wreszcie znajdę sposób, by to wszystko zakończyć, zabiorę cię ze sobą. A więc biegasz z kawałkiem ludzkiego ciała w plecaku, ale to ja mam być tym złym. Ajajaj, kim jest twój przyjaciel? Czy wszystko z nim dobrze? Nie wygląda najlepiej. Gdybym był tobą, zazdrościłbym mu. Gdybym był sobą, też bym mu zazdrościł. Bo jak niby popełnić samobójstwo, kiedy nie masz serca, które mogłoby przestać bić, ani rąk, w których można by trzymać piłę?
Witamy w części mieszkalnej. Archaik zwraca się do biologów, by nie zabierali pracy do domu.
Chryste, wyglądasz dużo gorzej niż poprzednio. A może po prostu obraz ma wyższą rozdzielczość? Cholera. Nie obrażaj osoby, która stanowi dla ciebie ostatnią deskę ratunku. Chciałam tylko udzielić ci pewnej rady. Te dziwaczne artefakty, nie wiemy, jak działają. Właściwie to w ogóle nie wiemy, do czego służą. My, to znaczy ja, widziałam raz, jak pewien człowiek zanadto się do jednego z nich zbliżył. Pewnie wolałbyś nie wiedzieć. Jestem przekonana, że wszystko będzie dobrze. Taką mam nadzieję. Przy okazji, jeśli zdarzy ci się zawitać w moje strony, jestem, jakby to powiedzieć, uwięziona. To nic ważnego, naprawdę. Tak, tylko wspomniałam.
No nie, to kłamstwo! Tak naprawdę są całkowicie nieszkodliwe. Nie przejmuj się, to tak jakby nakryć się ciepłym kocem. W twoim umyśle panuje kompletny bajzel. Zobaczmy tutaj. A jak aliteracja, B jak bonderyzacja, C jak celebrans. Tyle długich, niepotrzebnych słów zajmujących tylko miejsce w moim nowym domu. Pozwolę sobie zrobić wiosenne porządki.
Niech to szlag! Przez chwilę myślałem, że już po mnie! Dziwne, mógłbym przysiąc, że wcześniej były tu drzwi. Zastanawiające. Może pójdziemy w tamtym kierunku? Och, głuptas ze mnie, nie mam przecież rąk, którymi mógłbym wskazać, o którą stronę mi chodzi, prawda? Nie, nie tędy. Na pewno wiesz, dokąd idziesz? Czy nie minęliśmy tych drzwi przed chwilą? Widzisz, głuptasku? Przez cały czas tu były. Może wujaszek Clarence powinien przejąć na chwilę stery? Co ty na to? Powinieneś zobaczyć swoją twarz. Zaczyna się robić zabawnie. Może cię jednak nie zabije.
Hej, mogę to odczytać. Stary kumpel Clarence znów śpieszy na ratunek, co małpko? Chcesz się dowiedzieć, co tam napisano? Chcesz? Chcesz? Założę się, że tak. Czujesz, jaki tu przeciąg? Nie załapałeś? To może włącz wreszcie ten swój mózg i zacznij myśleć. Co powiesz na jakąś lekturę? Masz tu poupychanych tyle głupawych, podobnych do siebie filmów, a nie potrafisz rozpoznać klasycznego kinowego chwytu, choć masz go przed oczami. O Boże! On nie żyje! Szybko daj mu pocałunek życia, usta usta, jeśli jeszcze nie zaczął cuchnąć. Ajajaj, co to się stało? Tatusiek wyciągnął kopyta. Wielkie rzeczy, weź się w garść z łaski swojej, dobra?
Jasna cholera! To znaczy, dobrze jest. Tak, jeszcze jedna małpka do krematorium. Zamknij się. Wiesz co? To naprawdę zadziwiające. Wy małpki i sposób, w jaki rozwiązujecie swoje problemy. Jak sobie w ogóle radzicie, dysponując takimi małymi, pojedynczymi muszczkami? Jak znosicie tę koszmarną ciszę, nie słysząc myśli każdego ze swych braci?
Przyszedłeś? Ja nie myślałam, że zadasz sobie tyle trudu. Mój współpracownik z laboratorium jest strasznym pesymistą. Był pesymistą i zaraził mnie czarnowictwem. Nie tak dawno temu próbował się tu do mnie przedostać. Wygląda na to, że trochę się spóźnia. Będziesz musiał skorzystać z okrężnej drogi i wyjść na powierzchnię. Bądź ostrożny. Jeśli nie zabije cię niska temperatura, to cóż, powiedzmy, że miejsce, które wybrałam sobie na kryjówkę, nie należy do najbezpieczniejszych. Dobre wieści. Dobre wieści. Ach tak, myślę, że mam lekarstwo. Cóż, nie jest to coś, co uratuje sytuację, ale powinno wystarczyć, by pomóc tobie. Nie wydaje mi się, żebym była zarażona. Starałam się być ostrożna, ale jeśli przyjdziesz mi na ratunek, a ja spojrzę na ciebie jak na pieczonego kurczaka, to będzie znaczyło, że nie do końca mi się udało. <laughs> Przepraszam, to nie było śmieszne, co? Nie, raczej nie. Mam nadzieję, do zobaczenia wkrótce.
Tak, tak. Lekarstwa ratują.